I czołem, czołem, kluski z rosołem. No, e, wita was jak zwykle dziki i nieokiełznany niczym Mustang w Dolinie Śmierci Janusz Ciamciara. No, Nestor wśród kibiców. E, kochani, e, chciałbym was na samym początku nieco ostrzec, bo właśnie, właśnie... O, es em es a dostałem, ale to potem przeczytam. Kochani, yy, chciałem was ostrzec przed tym, yy, ażebyście za szybko, proszę państwa, nie poczuli wiosny. Yy, sytuacja, która działa się niedawno. Wyszedłem na ulicę w letnim swetrze, kamizelce, kaszkiecie i, kochani, zmarzłem no niesamowicie. Kochani, takie mrozy, że przymarza cap do kozy, no. Naprawdę, myślałem, że już słonko mnie popieści, ale jak co do czego przyszło, no to sam wiater, kochani. Ostrzegam was, jeszcze to nie jest wiosna, ale wiosna już przyszła, jeśli chodzi o ekstraklasę i właśnie w tej sprawie się z państwem łączę. Kochani, w dzisiejszym programie zajmujemy się analizą osiemnastej kolejki. Zapraszam wszystkich serdecznie. Ciamciara Janusz, ruszamy! Mecze piątkowe. Zagłębie Lubin, Jagiellonia, Białystok. Obie drużyny w rejestrze ligowym wyglądają jednolicie. No, mają na swoim koncie po dwadzieścia dwa punkty. No nie muszę więc dodawać, że będzie to klasyczny mecz walki. Pszczółki z Podlasia lądują na miedzianym drucie, można rzec. Ale czy w Lubinie znajdzie się miodek dla piłkarzy Jagiellonii? Może pod wodzą Darka Pasieki by coś w tych pasiekach się znalazło. <laughs> Pozycja Tomka Hajty jako trenera Jagi wisi na włosku. No i nie jest to bynajmniej włosek wzmocniony brylantyną, brylantyną w stylu Gianniego. No. Ostatnia ligowa potyczka z Górnikami no, wlała pewno trochę nadziei w serce byłego defensora kadry Jurka Engela, który jako jeden z nielicznych trenerów w polskiej ekstraklasie preferuje grę no, piłką kombinacyjną. No, dlatego może właśnie na ogół wychodzi mu to mizernie. No, nie urodzi sowa sokoła, jak mawiała moja matka, ale brawa dla Tomka, że w ogóle próbuje. Jeśli już jesteśmy przy ptaszkach, to nie przekonuje mnie ten młody bramkarz białostoczan, no, Słowik. Ale za to wielki plus dla Dźwigały, no. Dźwigały juniora, rzecz jasna, noż wypisz, wymaluj jak tatko. Ta sama pyzata facjata. A może już czas, by filigranowy Adaś wskoczył w miejsce Ukacha, którego gra jest, no, niepewna jak babie lato. Ekipa Hapala nie popisała się w tamtym tygodniu, no, chociaż wydarty w ostatnich minutach meczu remis można uznać jako sukces.
Zagłębie z racji rosłych defensorów sieje postrach przy stałych fragmentach gry, a jak wiadomo, stałe fragmenty to bolączka Jagi. Ekipa z Lubina jest piekielnie silna u siebie, a wysoką jakość gry zapewniają szczególnie rezolutni pomocnicy, no, których czeski trener ma od groma i ciut ciut. Ale od bogactwa jeszcze żaden się nie posrał, jak to mówią u nas na spółdzielni. No, Szymek Pawłowski walczy o kadrę, będzie zmotywowany, zwłaszcza że czuje chemię z Papapoulosem, ale hejże, w końcu grają na ulicy Curie Skłodowskiej. <laughs> Typuję zwycięstwo Zagłębia. Obym ja się po tym spacerku dzisiejszym no, nie przeziębił. Ale nieważne. Kolejny meczyk Podbeskidzie Bielsko-Biała, Legia Warszawa. No kiedy w końcu ta fajerwerka z napisem Legia wystrzeli? No tego chyba nawet najstarsi górale z Bielsko-Białej nie wiedzą, kochani. Złośliwi doszukują się analogii w tym, że to właśnie Legia gra mecz w Dzień Kobiet, ale ja bym jeszcze nie stawiał krzyżyku na wojskowych. To nie panienki. Ponadto wraca do składu silnik warszawskiego automatu Mirosław Radowicz. Ale nie tylko z tego powodu warszawianie są zadowoleni jak stonka po oprysku. Wracają bowiem też, wracają bowiem też inni kartkowicze, niezbędni i niezastąpieni Wawrzyniak z Łukasikiem. Przed tą rundą byłem wielce podniecony kadrą legionistów i myślałem, że będzie to taka swoista wizytówka polskiej piłki, ale wojskowa weryfikacja szybko ugasiła moje pobudzenie. Ciągle czekamy na starego dobrego Liboje, no, który przecież nie przez jedne płoty skakał, a jakoś nie może się ostatnio strzelić. No Daniel, co jest? Ha, dalej, idzie, idzie Podbeskidzie, prawda? No cóż można, cóż może uznacie to za dyrdymały starego dziadka, ale sądzę, że Bielsko-Biała no nie powtórzy już tego widowiska jak na inaugurację Ligi z Jagiellonią. No nie ma szans, no. Mieli wtedy po prostu dobry dzień, ot co. Już ostatni mecz z Wisłą pokazał, że sama wola walki nie wystarcza, choć pewnie za remis w Krakowie pan Darek Kubicki pozwoli swoim chłopcom wypić, prawda, po małym piwku. Jedna jaskółka nie czyni lata i jedna miasto nie czyni chata. Jeśli Podbeskidzie wygra z Legią, to cofnę te słowa. Obiecuję. Cenię Darka, lubię Podbeskidzie, bo nieraz pokazywało, że no, gra bezkompromisowo i ponadto ma w swoich szeregach fajnych ligowców, no jak Marek Sokołowski czy Barta Pietrasiak, no ale nie sądzę, że na Stadionie Miejskim Legia znów frajersko straci punkty, no. Podbeskidzie walczy o egzystencję w Ekstraklasie, więc będzie musiała się chwilami otworzyć. A Legia tylko na to czeka, no kurde mole, Legia to wygra, musi.
Sobotnie widowisko rozpocznie mecz Bełchatowa z Widzewem. No, ja zawsze ciepło wspominam atmosferę stadionu Bełchatowa. Gdy przyjeżdżałem tam na mecze, czuć było piłkarskie święto i rodzinną atmosferę. Ale zostając przy tej rodzinnym, rodzinnej tematyce, no to patrząc na frekwencję odnosiło się wrażenie, no, że przychodziła rodzina, ale cholera, tylko ta najbliższa, no. Było bardzo mało ludzi i, i pojawia się pytanie, czy warto dalej inwestować pieniążki w ten klub? No, klub, w którym każdy piłkarz, no może prócz grzenia barana, podpisuje w myślach kontrakt z innym pracodawcą. No ja tego nie wiem. Wiem natomiast, że ostatnie mecze pokazywały, no, że pan Kiereś ma łeb jak sklep. No, mimo tego, że w tym sklepie półki puste, prawda? Chłopcy grają całkiem znośnie, a czytałem, że przed Widzewem ćwiczyli z mistrzem Polski w zapasach, co prorokuje no, nam nic innego jak mecz walki. Widzew, Widzew, aj Widzew, no dawno nie grali takiej kaszanki, no pro, powiem wprost i dosadnie. Jesienią klawo oglądało się tych hultajów Mroczkowskiego, ale teraz to jest jakiś kogiel-mogiel czcigodni, no. No Ruch to ich tak ostatnio odstrzelił, że aż miło. I nie ma co tłumaczyć tego czerwoną kartką Dragojewicza. Oj nie ma. Kurza melodia, skąd taka zmiana w tych chłopcach? No tego nie wiem. Wiem, że Widzewowi na Bełchatowie gra się nieprzyjemnie. Choć pamiętam mecz z sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty dziewięćdziesiąty szósty, gdy te dwie drużyny grały ze sobą pierwszy raz i tam padł wynik cztery jeden, kochani. Wtedy gola strzelił mój ulubieniec Ryszard Czerwiec. Pozdrawiam cię, Rysiu, ale nie o tym. No, czy Widzew powtórzy ten wyczyn po osiemnastu latach? Ja wątpię. Wszystko w rękach Mroczkowskiego. No, jak Dudy nastroi, tak mu zagrają. <laughs> Choć akurat Dudu dawno dał nogę z Widzewa. <laughs> Pamiętacie go? Dobrze, wynik jest wielką niewiadomą. Myślę, że wszystko tu się może zdarzyć. Nie pokuszę się o wytypowanie wyniku. Następna sobotnia walka, no to Ruch kontra Śląsk. No. Za piętnaście czwarta rozpoczną swój mecz obie drużyny. No. Ja przyznam, że początek rundy w wykonaniu Chorzowian no nie napawiał, nie napawał optymizmem. No. Wróżyłem im, że szybko upadną, no niczym kioski Ruchu. No. A propos, jutro skarb kibica pierwszej ligi. Przypominam, nie reklamuję, o jaką gazetę chodzi. Ale y, dosyć, nie o tym. No, Ruch pokazał jednak tydzień temu, no, że potrafią wychodzić z tarczą z ligowych zmagań. No, no nie od dziś wiadomo, że jak da się kurakowi grzędę, to ten zaraz chce wieży, więc kto wie, no, może Chorzów przy ulicy Cichej utrze noska pewnym siebie Ślązakom. No, wraca mój, mój pupil Łukasz Tymiński, który przecież przygodę z dorosłą piłką zaczyna właśnie we Wrocławiu. A nuż mu najdzie piłeczka na palec i przypomni o sobie kibicom. Życzę mu tego.
Aktualny majster Polski jest drużyną zgoła dziwną i inną. No ja mam wrażenie, że oni swoje mecze zaczynają w osiemdziesiątej minucie, noż. Czemu nie mogą tak grać od początku? Fajnie poczyna sobie ostatnimi czasy Ćwielong, ale no, znów coś w prasie kręcił nosem, narzekając na częstsze me- na częste mecze. No Piotrek, opamiętaj się, za takie pieniądze jak ty masz, to ja mogę i codziennie grać. <laughs> Oczywiście na budzie. Heca, heca. No, bardzo wiele od y, dewotek dowiesz się z nowin i plotek, a plotka głośni, że ten nowy czarnoskóry napastnik Śląska, reprezentant Gabonu, to jakiś inwalida, no. Oj, będzie śmiesznie, jak się okaże, że on tutaj do nas na kulach przyjedzie, prawda? Oj, będzie śmiesznie. A na pewno kontrakt bajoński mu menadżery wyczarowały, no. To jest Polska, no. Kupowanie, prawda, kota w worku. Last minute. A zresztą, na co on w tym Śląsku? No przecież tam jest napastników do gry, no co niemiara. On tam jest potrzebny, no jak lodołamacz na pustyni, albo jak rybie wrotki. No ja nie pochwalam tego transferu i obawiam się, że będzie to ząg w worku, ale obym się mylił. Śląsk powinien wygrać po stałym fragmencie gry. Jak zwykle Roger dorzuca, a dwie rosłe wieże, Kazek i Wasiluk już wiedzą, jak rozepchać się w polu karnym. Ale nie, nie liczę tu na dużo goli. Kontynuujemy. No, sobota, sobota. Urodziny kota, prawda? Polonia stoczy batalię z Krakusami. No, konfrontacja obu zespołów zapowiada się iście emocjonująco. Ja jestem rad z powodu wypożyczenia Grzelczaka do brygady Czarnych Koszul. No, do twarzy mu w czerni, widziałem filmik z treningu. Ale Piotruś, jedna uwaga. Popracuj nad balansem ciała i będzie okej. No, kto wie, może zadebiutuje już w sobotę. Ja mam taką nadzieję. Lubię go. Polonia hartem ducha i wolą walki zaskoczyła chyba wszystkich. No nawet ja, stary wyga, nazywany w niektórych środowiskach Piłsudskim z trybun, no nie wierzyłem, że Polonia w tak okrojonym składzie jest w stanie grać skutecznie. No szkoda, że nie milkną echa dotyczące tego, kto jeszcze odejdzie i kiedy, no. Mówi się tu nawet o tym, że to były kapitan Piątek, no, który ostatnio pie- pięknie strzelił z, z Lechem, no, że on ma właśnie opuścić Polonię. No ja nie wyobrażam sobie tego, żeby no ten filigranowy pomocnik opuścił drużynę, no. Aż mi ciśnienie skacze. Kochani, no Wisła, Wisła płynie po polskiej krainie. Kilka słów o nich. Cóż, za ostatnie nieprzychylne uwagi dotyczące pana Kulawika, no kilku kibiców Wisły zapewne się ode mnie odwróciło. Jednak jestem człowiekiem nieugiętym i szczerym do bólu. Kulawik mnie nie przekonuje.
Wisła powinna grać choć w minimalnej podobie do tego, co kiedyś grała. No. Tomek, chciałeś panią, to rób na nią i okiełznaj trochę te swoje koguciki, bo zamiast strzelać gole, to łapią pełno kartek. No. Przy dobrym układzie możecie za jednym zamachem wspiąć się na ligową gubałówkę, ale na Giewont nie liczcie. Oj, przydałby się teraz Maciej Żurawski z czasów, gdy miał złoto tlenioną czuprynę na głowie, bo kto ma tam teraz strzelać gole, kochani? No, może urwi połcie z Krakowa zbyt dosadnie wzięli sobie w serca słowa wieszcza narodowego, nam strzelać nie kazano. <laughs> Ja liczę na Polonię. I meczyk Pogoń Szczecin, Piast Gliwice, niedziela. No, niedzielne popołudnie to okazja dla Pogoni na rewanż za dotkliwą porażkę z Piastem w rundzie jesiennej. Jednak czy ci nieskuteczni napastnicy Pogoni potrafią spiąć się na wyżyny i w końcu ustrzelić coś niczym Renata Mauer w Atlancie? Jest to kwestia sporna, moi mili. No, Pogoń musi pamiętać, że walczy o więcej niż symboliczną pietruszkę, choć nomen omen do, składa, do składu powraca właśnie Przemek Pietruszka, jeden z lepszych obrońców portowców. Ale to tak na marginesie. Yy, przy dobrych pomorskich wiatrach Pogoń może się nawet pokusić o przeskoczenie w tabeli Piasta. No. Trener Skowronek zrobi wszystko, ażeby tak się stało, ale czy tak będzie? Dowiemy się już w niedzielę wieczorem. Ach, dobrego ptaka, prawda, poznaje się po śpiewie. <laughs> Mam nadzieję, że pan Artek wybaczy mi te, no, nieposkromione porównanie, no. Dalej, szast prast, teraz Piast, powiedziałby poeta, no. Informacją tygodnia był, no, nieoczekiwany transfer do Gliwic Marcina Robaka, który na pewno szybko wskoczy do składu, ale nie twierdzę, że owoc pracy pana Brosza zmieni się teraz w śliwkę robaczywkę. <laughs> Wręcz przeciwnie. Robaczek to piłkarz nieszablonowy, bramkostrzelny i ma to coś. Myślę, że jest graczem e, lepszym aniżeli Tomasz Doczekal, który co prawda ligowego <laughs> gola się ostatnio doczekał, <laughs> ale jakoś ta jego gra no, nie przekonała, no. Taki tam, no, o, Feller, prawda, Feller. O, westchnął Seller pewnie, powiedzą mi nieprzychylni ludzie, ale, ale no, ja tak sądzę, no, on praktycznie niczym innym się nie wyróżnił. No, mecz na remis, acz mam nadzieję, że ujrzymy żywe i ciekawe widowisko. A czy to będą marzenia ściętej, ściętej głowy, no to się dopiero okaże. Niedziela, godzina siedemnasta, Górnik Lech. Poznańska lokomotywa zjeżdża do kopalni w Zabrzu. No, czy piłkarze Rumaka czeka łatwy zjazd, czy może częste przesiadki? Odpowiedź na to pytanie wkrótce.
Lech Poznań ma do dyspozycji praktycznie najsilniejszy skład, no. Choć z tego co czytałem, po meczu z Polonią doszło do pewnego no, nieprzyjemnego incydentu, który chyba odbije się dyscyplinarną czkawką krnombrnemu Tonewowi. No, pamiętajcie młodzi piłkarze, to kieruję te słowa do początkujących grajków. Gdy schodzimy z boiska, schodzimy z klasą, nie jak furiaci. Okej? Tony w niedzielnym meczu, no, powinien usiąść na ławie i przemyśleć swoje zachowanie, no. Chyba nie muszę wspominać o tym, że no, po meczu z Polonią wściekły zszedł z boiska, kopiąc bidon i nie podając ręki prezesowi, no. Tak się nie robi, kochani, tak się nie robi. No, niech on lepiej skupi się na grze, a nie co rusz słychać tylko jak smali cholewki z zagranicznymi klubami. No nie pochwalam tego zachowania, no. Miałeś, chamie, złoty róg, a teraz siedź na ławie, o. Na ławie, no, przy ciastku i kawie jeszcze najlepiej, no. Przepraszam, już chwytam te swoje nerwy za lejce, no wybaczcie. Lech wie, że musi zrehabilitować się za ostatnie potknięcie, a nie będzie łatwo, bo na ich drodze staje Górnik, który jest, no, w bliźniaczej sytuacji. Ostatnia wpadka chłopców Nawałki nieco ukróciła im skrzydełka. Oby tylko nie stracili wiary w siebie. Na stare śmieci wraca Gancarczyk, który pewnie ma coś do udowodnienia. No, dużo kontrowersji wzbudza obsada ataku. Prezes Nakuluma usiądzie na ławie, no, ponownie. No, na pewno nie jest z tego powodu na hura, prawda? Ja znam Adasia Nawałkę nie od dziś. Wiem, że ostatni mecz to był wypadek przy pracy. Charakternym piłkarzom się w dupach nie poprzewracało, ja zapewniam was w imieniu Adasia. Górnik będzie walczył, być może nawet o trzy punkty. W końcu gra u siebie, prawda? Rozanielony dopingiem i dźwiękiem dzwonów z trybun. Jednak na koguta od pana Staszka trzeba sobie zasłużyć. Czy w meczu z o wiele bogatszym Lechem Adam Dan i spółka są bez szans? Ja powiem, kochani, tak. Czasem w życiu łatwiej słomianemu chłopu, aniżeli złotej dziewce. Ja typuję, no, niespodziankę dwa zero Górnik. I poniedziałek, prawda, no, początek tygodnia, ale koniec ligowych zmagań. No, końcówkę zapewnią nam lechiści, którzy podejmują u siebie Koronę. No, paradoks Legii, Lechii, przepraszam, polega na tym, że nie potrafią oni wykorzystać atutu własnych czterech ścian. Do tej pory w Gdańsku wygrywali ino dwa razy, a to mało, zwłaszcza że w ligowej tabeli są w całkiem przytulnym położeniu, no. Fanatyczni kibice Lechii czekają na trzy punkty u siebie, no więc wszystko w nogach Surmy i jego kolegów, którzy w poprzednim meczu z Pogonią no nie przekonali mnie swoją szarpaną grą.
I ciągle niemiło prezentuje się ofensywa, no. Przyszedł Buzała, no, przyszedł ten Algierczyk Rachuj, ale strzelać jak nie było, tak no dalej nie ma komu. Dużo wiatru robi ten błyskotliwy Ricardinho, który już w Wiśle Płock pokazywał, że potrafi wiązać nogami sznurówki rywalom. No, w końcu brazylijska krew, prawda? No, jest to na pewno jasna strona Lechii, ale na tym urywa się lista zalet ekipy Bobo Kaczmarka. Kielce, podobnie jak Gdańsk, zanotowało tydzień temu podział punktów. I Leszek Ojrzyński znów wyciska ze swoich chłopców ostatnie poty i od razu widać poprawę. No, może jest w tym udział opatrzności, do której, jak nie od dziś wiadomo, pan trener co mecz wysyła modły. Kto wie, no, Korzym znów jest liderem i gra naprawdę świetnie, no jak z nut. Ale znów ta sama bolączka, co w lwiej części klubów pierwszej ligi. No brak napastnika, noż pra... noż... No, pawie pióro, do czego to doszło, żeby w ataku grał poczciwy Paweł Stano, no. Nie lepiej już postawić na młodego Adamka w ataku? No, z całym szacunkiem, Paweł, jesteś klawy gość, ale atak to nie ta sama bajka co obrona, no. Mecz ogółem pachnie remisem jak święta mandarynką. To musi się zakończyć podziałem punktów. No, dodam, że po niezbyt ciekawej grze, no, będzie zero zero. Prędzej mi Flaming wyląduje na trzepaku pod kamienicą, aniżeli będzie więcej niż jeden gol. A jeśli już jakiś by miał paść, no to uważam, że dla Korony. No więc, kochani, to by było na tyle. Prawda, no tyle refleksji, jeśli chodzi o moje stanowisko. No ja w tym tygodniu, w tym tygodniu z racji tego, że gra Dolcan, no nie opuszczam rewiru. Zostaję w domu, Ekstraklasę będę śledził przed telewizorem. Huba przyjeżdża do mnie na noc, także zrobimy sobie taki piłkarski weekend. No i co ja jeszcze wam mogę rzec, moi mili? No dziękuję za to, że wiernie czekacie na te nagrania. Bardzo mi się to podoba, że no, są jeszcze w tym kraju ludzie, którzy no, lubią posłuchać czasem czegoś no, mądrego, niemądrego o piłce. No, dla was właśnie to robię. Kochani, no oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, no przygotowałem na końcu taki mały dowcip, który, prawda, no znalazłem na odwrocie krzyżówki u Huberta w łazience i, i teraz założę właśnie okulary i Państwu go przedstawię. Dobrze, trzy, dwa, jeden. Staruszka zbiera grzyby w lesie. Podchodzi do niej leśnik, zagląda do jej koszyka i mówi: a proszę mnie natychmiast wyrzucić te grzyby, ich nie można jeść. Na co staruszka mówi: One nie są do jedzenia, tylko do sprzedania. <laughs> Kochani, no to był taki żarcik, no może dziś nietypowo nie o piłce, ale myślę, że no przed zbliżającą się wiosną, jak znalazł, prawda? Uważajcie na grzybki, bądźcie weseli, kochani, i oglądajcie polską piłkę. Żegnam, Janusz, do usłyszenia.